I morał, jaka nauczka, stąd kto ze mną
Partnerem pojedynku jest firma Extreme Hobby.
Są jak mapa wygranych 100 bit. Gdzie ja nie byłem i co nie zrobiłem. Zobacz, jak zły mały, mały zasuwa.
No jak zwykle w przypadku Michała Rudzkiego, jego rywal będzie musiał znaleźć pomysł na pokonanie tych imponujących warunków fizycznych.
Runda pierwsza.
Szybciutko po nogę ruszył Damian Floriańczyk.
Uwaga, już jest zapięty pod szyją, to może się bardzo szybko skończyć. Czyżby kolejna walka rozstrzygnięta przez poddanie? Jest głęboko wpięty Floriańczyk. Nie tracił absolutnie żadnego czasu. Klepie Rudzki! 5 walk, 5 poddań!
Ale widzimy, jak odczuł to niskie kopnięcie, bo to prawdopodobnie właśnie skutek tego niskiego kopnięcia, którym rozpoczął ten pojedynek Michał Rudzki.
Nie wiem, czy tam nie jest kontuzja, jest mocne takie zaoblenie na prawej stopie Damiana Floriańczyka.
Panie i panowie, zapraszamy już teraz do klatki partnera tego pojedynku, którym jest pan Mikołaj Czarnota, właściciel firmy Extreme Hobby. Już za moment poprosimy o wręczenie pamiątkowego pucharu jego zwycięzcy.
Także kolejny zawodnik, który poszedł all in, bo gdyby nie wygrał tej walki przez poddanie, gdyby nie udało się przełożyć tej ręki pod szyję, prawdopodobnie ta kontuzja, nie wiem, czy by go wykluczyła z dalszej walki, ale na pewno by wielce ją utrudniła.
No to tutaj zdecydowanie ten rekord pobił Damian Floriańczyk, bo wydaje mi się, że nie trwało to nawet 30 sekund. No wrócił po długiej przerwie, teraz wydaje się, że oby nie, ale że ta przerwa znów może być dość długa. Przed trzecim starciem no ciasno dopiął to wszystko zawodnik Mighty Bulls Gdynia i błyskawicznie skończył ten pojedynek. Nie miał tutaj innego wyboru niż odklepanie Michał Rudzki. No jak wracać, to w takim właśnie stylu, jaki zaprezentował Damian Floriańczyk.
Panie i panowie, sędzia Szymon Bońkowski przerwał to starcie po zaledwie 24 sekundach od pierwszego gongu. Starcie, które przez duszenie zwycięża Damian Floriańczyk!
Także Damian Floriańczyk nie tyle poprawia rekord Oliwiera Filipiaka z gali Babilon MMA 44, ale wręcz go druzgocze.
Pamiątkowy puchar zwycięzcy pojedynku wręcza pan Mikołaj Czarnota, właściciel firmy Extreme Hobby.
24 sekundy tylko potrzebował fighter z Mighty Bulls.